What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a
A oto nasz piękny kalendarz. I tutaj już wypatrzyłam czternastkę. Więc otwieramy. Mm, tak ładnie. I mamy kolejne takie zawiniątko, tak samo jak było przy tych srebrnych spodniach. Mm. Tak. Jest, wszystko jest. O. Wyjmujemy. I jest to taka oto kurteczka. Więc tak się prezentuje nasza lalencja. Ma ten sam outfit co tutaj, tylko że ma fryzurę inną. No i ogólnie to ta kurteczka no jest naprawdę ładna, muszę to przyznać. Więc ja zrobię ozdobę do pokoju dla moich lalek. Um, I zrobię wam takie szybkie D I Y, jak to mniej więcej zrobić, czyli bierzemy jakiś sznurek, nitkę, y, jakąś grubszą nitkę, rzemyk albo na przykład wełnę, ołówek, nożyczki i linijkę oraz zieloną i czerwoną kartkę. Może być techniczna albo rysunkowa. Rysujemy takie albo większe trójkąty. Następnie najlepiej sobie wyciąć tak dookoła mniej więcej tego naszego narysowanego trójkąta. Wyciąć najpierw ten nasz trójkąt tylko z dwóch stron, a następnie zgiąć i wyciąć tutaj kolejny trójkąt. Powinno Wam powstać coś takiego. Tak samo powtarzacie kilka razy na czerwonym i kilka razy na zielonym papierze. I jeżeli chcecie, możecie zrobić na przykład zielone te właśnie trójkąty, na przykład troszkę większe od czerwonych, żeby to jakoś ciekawiej wyglądało, albo możecie zrobić po prostu wszystkie trójkąty tej samej wielkości, jak wolicie. Kiedy mamy już czerwone trójkąty i zielone, to bierzemy nasz sznurek i bierzemy klej, o którym zapomniałam na początku wspomnieć, bądź na przykład taśmę klejącą, czy coś, co po prostu klei z obu stron.
Bierzemy coś cięższego i wiem, że nie za bardzo to widać, ale tutaj jest właśnie ten sznurek i przytrzaskujemy sobie ten sznurek z obu stron czymś cięższym, żeby się, żeby był prosty w miarę. Bierzemy pierwszy ze swoich trójkątów i smarujemy z jednej strony go klejem. Później wsadzamy go pod sznurek i zaciskamy. Robimy tak ze wszystkimi trójkątami po kolei. I jak widać, mamy takie oto chorągiewki. Ta niestety jest troszkę krzywo przyklejona, ale da się to wyprostować, póki jeszcze klej nie zasechł do końca. Później wystarczy tylko już zawiązać gdzieś albo przykleić na przykład na taśmę klejącą i możemy się cieszyć naszym, naszą ozdobą dla naszych lalek. I tak się prezentują nasze chorągiewki w pełnej okazałości. Więc ja się z Wami żegnam. No i pa pa!